Adam Mickiewicz, zając i żaba. Szarak, co nieraz bywał w kłopotach i trwogach, nie tracąc serca, póki czuł się rączy, teraz podupadł na nogach. Poczuł, że się źle z nim skończy. Więc jęknął z głębi serca. Ach, nie masz pod słońcem lichszego powołania, jak zostać zającem. Co mię w dzień pies, lis, kruk, kania i wrona, nawet jona, jak chce, tak gania. A w noc, gdy drzemie, oko się nie zmruża, bo lada komar bzyknie przez siatki pajęcze. Wnet drży serce zajęcze, tchórząc tchórzliwiej od tchurza. Zbrzydło mi życie, co jest wiecznym niepokojem. Postanowiłem dziś je skończyć samobojem. Żegnaj więc, Miedzo, lat mych wiośnianych kolebką. Wy kochanki młodości kapusto i rzepko. Pożegnalnymi łzami pozwólcie się skropić. Oznajmuję wszę wobec, że idę się topić. Tak z płaczem, gdy do stawu zwraca skoki słabe, po drodze stąpił na żabę. Tamu jak raca drgnąwszy spod nóg szusła I z góry na łeb wstaw plusła. A zając rzekł do siebie Niech nikt nie narzeka, że jest tchórzem, Bo cały świat na tchórzu stoi. Każdy ma swoją żabę, co przed nim ucieka I swojego zająca, którego się boi.